Kasia, no przecież on cię złapie, przecież to nie jest wysoko. Skocz na niego!
O, gdzie rączka poszła, panie Łuki, proszę zainterweniować. Ja bym to jeszcze raz tutaj pokazał wszystkim w zwolnionym tempie, żeby nie było, żeby nie było. Panie Łuki, co podotykał tutaj kolega? Chyba ktoś nie będzie kręcił kołem w następnej odsłonie odcinka. <laughs> Losujemy akcję ekipy. <laughs> Ktoś bonusu nie dostanie. Ja tylko pokazuję. O, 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 o! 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 Matko święta, Matko Boska, ja nic nie mówię, ja zostawiam obrazki, które są dostępne na YouTubie. Tak zwany <laughs> Ejnal, co wy piszesz? No nie możecie tak pisać. Czy zaszczekał za 500 zł? No zaszczekałbym. Czy kupiłbym ten napój Nikosiowi? Ale my też zrobiliśmy tego napoju już. Bo on chciał, to mu kupiłem. Nikoś ogólnie jest autentyczny, proszę bardzo. Test Nikosia napoju ekipy.
Co testujemy?
Puszki ekipy.
Dobra.
Ekipy.
To spróbuj ty truskawkowego, ja cytrynowego.
Gazowany.
No. Pokaż truskawkowy.
A satynowy też taki sam? Boże, jakie to jest gazowane.
Lubisz czy nie? Nie lubię.
I tu miał dylemat, bo on nie lubi picia gazowanego, a z drugiej strony to jest ekipa i nie wiedział, co ma powiedzieć. No. <laughs> Trzepnęło go po cytrynowym, no. <laughs> O.